Jak powiemy cześć po angielsku? Słucham wszystkich.
Hello.
Pewnie, hello. Wszyscy głośno i wyraźnie mówią hello. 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 Super.
Kto ty jesteś, Polak mały? Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czyż ta ziemia mą ojczyzną? Czym zdobyta krwią i blizną? Czy ją kochasz? Kocham i szczerze. A co wierzysz?
Czyli mamy jakiś nowy promień, możemy sobie zapisać nowy promień równy dwa poprzednie promienie. A zatem tu powinniśmy wpisać r duże do kwadratu, ale możemy od razu wpisać 2r małe do kwadratu. No to co to będzie, jak podniesiemy to do kwadratu?
To będzie on czterokrotnie mniejszy, czyli chyba 200 wyjdzie.
A właśnie, to jest odpowiedź prawidłowa.
Aha, dobrze.
No to może Paweł jednak. Paweł, ty jako krakowianin.
<laughs> No, nie wiem właściwie. Będę próbował strzelać. Właściwie zawsze rolę takiego jakby klasztoru dla królów i tak dalej i w ogóle jakiego takiego jakby pałacu to pełnił Wawel, tak mi się wydaje, ale tych klasztorów to tutaj to w Krakowie mamy trochę.
No tak, tylko że zwróć uwagę, że zazwyczaj klasztory...
Chwila, chwila, może być to też Mariacki, aczkolwiek nie jestem pewien.
No. Nie, to jest kościół. To jest kościół, ale nie klasztor.
Kościół, przepraszam. Przepraszam, mnie się trochę długo nie byłem w Krakowie i tak jakoś.
Dobra, Maciej.
141 to jest 1 dodać 4 dodać 1, czyli 6.
5.
Proszę, łatwe, prawda? Wiktoria, jaka jest suma cyfr w liczbie 57?
11 czy 12?
No Wojtek, ile?
13.
12.
Według mnie to jest po prostu genialny pomysł. No, ja wiem, że z chemią mam, powiedzmy, nie jest ze mną tak, u mnie tak źle, gdyż uczestniczyłam w chemii i w fizyce. Z chemią nie jest tak źle, ale z chemią organiczną już tak. Podobnie z fizyką, jest to dla mnie czarna magia. Natomiast po konsultacjach z panią Małgosią i z panią Renatą po prostu to wszystko zrobiło się takie jasne. Także swoją przyszłość widzę w chemii i fizyce.
Fajne. To są Ateny i to jest jeszcze, to jest właśnie ten teatr Dionizosa, to jest ten resztki tego pierwszego teatru który tam jest. Tych amfiteatrów jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, ponieważ ta kultura teatralna w Grecji była no, bardzo wysoka. Znaczy ludzie chcieli, byli żądni widowisk. I jak widzisz tutaj jeszcze zachowały się tutaj takie
Kontakt z językiem ojczystym, czego tym dzieciom, które są uczone za granicą, bardzo brakuje. Nawet nam, ponieważ wszyscy, jeżeli dzieci są za granicą, to także i rodzice. I ten język jest niestety zupełnie inny. Każdy z nas przyzwyczaja się do innego języka i ten polski jest już nie taki, jak powinien być, a one mają kontakt na bieżąco z ludźmi, którzy są w Polsce, rozmawiają poprawnym językiem i jest to naprawdę bardzo dużym, bardzo dużym plusem, jestem bardzo za to wdzięczna. Oczywiście kontakt z nauczycielem, ponieważ jesteśmy w szkole już kilka lat, także na początku tego kontaktu było bardzo mało, tak naprawdę to tylko w czasie egzaminów i jest tego brak, na pewno każdy nauczyciel wymaga czegoś innego, jakieś ma swój sposób nawet nauczania, swój sposób tłumaczenia. Im więcej ludzi jest zaangażowanych w szkołę dziecka, tym lepiej.